Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co każdy z nas tak naprawdę zna, ale rzadko analizuje głębiej. Porozmawiamy o nostalgii. Bo czy wiesz, że nostalgia może dosłownie rozgrzać twoje ciało? Albo że kiedyś uznawano ją za chorobę psychiczną? Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektóre wspomnienia wracają do ciebie tak wyraźnie i tak emocjonalnie, jakby wydarzyły się wczoraj? Dziś wyjaśnię, co mówi na ten temat psychologia, co dzieje się wtedy w naszych mózgach i dlaczego nostalgia może być naszym sprzymierzeńcem albo też niestety wrogiem. W potocznym języku nostalgia to po prostu tęsknota za dawnymi czasami, ale w psychologii definicja jest bardziej precyzyjna. Nostalgia to złożony stan emocjonalny, który łączy ze sobą wspomnienia, pozytywne uczucia, odczucia i pewną dozę smutku. Można powiedzieć, że jest jak słodko-gorzka piosenka, która, choć wzruszająca, jest ciepła. Jak zauważyli panowie Sedikides i Wildschut, nostalgia to emocja społeczna i egzystencjalna. Pomaga nam radzić sobie z samotnością, kryzysem tożsamości, stresem. Co ciekawe, sama nazwa jest wymowna i pochodzi z greki. Nostos, czyli powrót, i algos, czyli ból, czyli dosłownie ból powrotu. Co ciekawe, do lat siedemdziesiątych nostalgia była uznawana za zaburzenie psychiczne, porównywane wręcz do depresji. Dziś wiemy, że może mieć terapeutyczną wartość, jeśli umiejętnie ją rozumieć i z niej korzystać. Sama nostalgia nie jest tylko wspomnieniem, to wręcz doświadczenie neuronalno-emocjonalne, bo gdy wracamy do ważnych wspomnień, aktywują się pewne części mózgu, takie jak hipokamp, który jest odpowiedzialny za pamięć długotrwałą, ciało migdałowate, które odpowiada za emocje, czy jądro półleżące, gdzie mieści się nasze centrum nagrody. Bo ciekawym jest, że badania pokazują, że nostalgia może fizycznie redukować stres. Obniża ona poziom kortyzolu, czyli hormon stresu, a jednocześnie zwiększa aktywność fal alfa w mózgu, które są związane z odprężeniem, uważnością i spokojem. Mówiąc więc wprost, kiedy wspominamy coś bliskiego z przeszłości, nasz organizm wchodzi w niejako w tryb regeneracji. Dla mózgu takie nostalgiczne wspomnienie także działa jak mała dawka przyjemności, trochę jak kostka czekolady lub czuły dotyk. Nostalgia działa jak naturalna dopamina.
Badanie pokazało, że ludzie czują się mniej samotni i bardziej zintegrowani społecznie, gdy są w takim stanie nostalgii. Nostalgia daje nam także poczucie bezpieczeństwa. To tak, jakbyśmy wracali do oswojonego miejsca, które pomaga obniżyć nam napięcie i zredukować stres. Co więcej, jak wspomniałem na wstępie, potrafi wtedy nam rosnąć także temperatura ciała. Więc nostalgia nas dosłownie rozgrzewa. Zauważono to w badaniach, gdzie osoby przypominające sobie ważne chwile z dzieciństwa deklarowały mniejszy chłód w zimnych pomieszczeniach. Nawet my sami możemy sobie zrobić test i zobaczyć, jak na nas działa nostalgia. Jeżeli przypomnimy sobie ulubioną zabawkę z dzieciństwa albo moment, gdy czuliśmy się naprawdę bezpiecznie, czy możemy poczuć, jak zmienia się nasz nastrój, może nawet ten stan fizyczny? Czy działa? Co ciekawe, różne bodźce wywołują no- nostalgię z różną siłą. Badania pokazują, że na przykład bodźce audiowizualne, na przykład piosenki z młodości czy fragmenty filmów, silniej aktywują obszary mózgu odpowiedzialne za emocje niż same obrazy. Zapachy również mają ogromną moc, bo połączenia między zmysłem węchu a pamięcią są bezpośrednie. Dosłownie więc wspomnienia pachną. A dlaczego wracamy tak często do przeszłości? Ludzie najczęściej przeżywają nostalgię w kilku sytuacjach. W sytuacji stresu, przejść życiowych, samotności czy też w momentach refleksji. To nie przypadek. W takich chwilach szukamy emocjonalnej równowagi. Nostalgia pełni ważną funkcję regulacyjną. Działa trochę jak kotwica. Przypomina nam, kim jesteśmy, skąd przyszliśmy, że mamy jakąś określoną wartość, nawet jeśli teraz czujemy się zagubieni i niepewni. Czasami wracamy do przeszłości nie po to, by uciec, ale by odnaleźć wsparcie. Mózg podsuwa nam te wspomnienia. Niektóre z nich mówią: już raz sobie poradziłem, poradzę sobie i teraz, albo zagrzewają nas do przyszłej walki, do przyszłych zmagań z jakimś problemem. Nostalgia wzmacnia poczucie ja, jego ciągłości, co jest bardzo ważne w kryzysach, choćby tożsamości. Nostalgia nie tylko ją kształtuje, ale potrafi kształtować nawet takie rzeczy jak nasze zakupy. Marki wiedzą to od lat i to aktywnie wykorzystują. Możemy to nazwać nostalgią marketingu. Przypomnijmy sobie na przykład retro opakowania do Coca-Coli, czy wszystkie reedycje gier, remastery kultowych filmów, aż po seriale, które celowo odwołują się do starszych czasów. Dlaczego to działa? Bowiem, tak jak wspomnieliśmy, wspomnienia uruchamiają emocje, różne odczucia i poczucia. Wybieramy rzeczy nie dlatego, że są obiektywnie lepsze, ale często dlatego, że przypominają nam o tym, kim byliśmy, kiedy lub wśród kogo, w jakich czasach kiedyś żyliśmy.
Każdy z nas bowiem nosi w sobie swoją własną, indywidualną historię i potrafi ją przywołać. Ja sam, kiedy byłem dzieckiem, potrafiłem dzielić wakacje na dwa różne światy. Jeden świat to blokowisko. Jeździłem wtedy do dziadków w mieście, gdzie piłem orężadę w szklanych butelkach i biegałem po placach zabaw między blokami. Wieczorem zmęczony oglądałem Cartoon Network na starym telewizorze z kablówki. Drugi świat to wieś, gdzie budził mnie zapach siana i głos babci wołającej mnie na śniadanie. Pomagałem nosić wodę, karmić kury, a wieczorami siadałem na ganku i cieszyłem się naturą i przyrodą. Dwa światy, dwa tempa życia, a ja byłem częścią obu. Dziś, kiedy czuję zapach świeżo skoszonej trawy albo widzę huśtawkę na placach między blokami, coś we mnie drga. Przez chwilę czuję się, jakbym znowu miał dziesięć lat, jakby wszystko było nieznane i przede mną. Czuję się bezpiecznie. Ale czy to znaczy, że koniecznie chcę wrócić do tamtych czasów? Nie, to po prostu znaczy, że nadal mam w sobie te dwa światy i że one mnie ukształtowały. A ty jakie masz wspomnienie, które wraca czasami nieproszone, ale zawsze z czułością? Możesz podzielić się tym w komentarzu. Ale żeby troszkę wrócić na ziemię, coś wyciągnąć, można powiedzieć, że nostalgia może nam także zaszkodzić. Bo tak jak wszystko w nadmiarze lub źle wykorzystane, może mieć swoją ciemną stronę. Jeśli używamy jej do ucieczki od teraźniejszości, może nas zatrzymać w miejscu. To tak zwana nostalgia ruminacyjna, czyli taka, która utrwala idealizację przeszłości, a przez to obniża wartość tego, co jest tu i teraz. To stan, w którym idealizujemy przeszłość do tego stopnia, że teraźniejszość czy przyszłość wydaje się bezwartościowa. To stąd niektórzy mówią, kiedyś było lepiej, teraz wszystko jest na nic, że nigdy nie będzie już tak jak dawniej, więc nawet nie warto próbować. Taki sposób myślenia może doprowadzić do spadku motywacji, unikania ważnych decyzji, a nawet do stanów depresyjnych i poczucia bezsilności, szczególnie jeśli utrzymuje się przez długi czas. Można to porównać do jazdy z samochodem. Nostalgia jest jak lusterko wsteczne. Dobrze wiedzieć, co jest za nami, skąd wracamy, ale jeśli patrzymy tylko w nie, możemy przegapić to, co przed nami, dokąd jedziemy i dokąd zmierzamy. Nie mieć planu na dalszą trasę. Więc problemem nie jest to, że wracamy myślami do przeszłości. Problemem jest to, że przestajemy iść naprzód albo idziemy po omacku. Ale to nie nostalgia jest winna, tylko sposób, w jaki ją interpretujemy. Warto też pamiętać i oczywiście dodać, że dla niektórych nostalgia nie jest przyjemna. Jeśli ktoś doświadczył traumy, straty lub odrzucenia, powrót do przeszłości może być bardzo bolesny. Unikanie nostalgii w takim przypadku to również forma ochrony psychicznej i to jest w porządku.
A jak w takim razie wykorzystać nostalgię w naprawdę zdrowy sposób? Dobrze pokierowana może być dla nas jak emocjonalna kotwica albo jak kompas, który przypomina, co było dla nas ważne i co może nadal mieć znaczenie. Możemy na przykład wyciągnąć jedno dobre wspomnienie, zapisać, co wtedy czuliśmy, czego nas to nauczyło, co było w tym wartościowego. Możemy zadać sobie pytanie, jak mogę wykorzystać to, co mnie kiedyś wzruszyło dziś w pracy, w relacjach, w decyzjach. Na przykład jeżeli kiedyś umieliśmy bardzo ładnie rysować, czy dziś dajemy sobie na to miejsce i czas? Możemy także porozmawiać z bliskimi o dawnych czasach, bo to nie tylko wspólne wzruszanie się, to forma psychicznego wsparcia. Czasem taka wspólna nostalgia ma większy efekt terapeutyczny niż coś przeżywane tylko w samotności. A propos terapii, psychoterapeuci wykorzystują ją na przykład w pracy z żałobą, migracją czy też zmianami tożsamości. Nie chodzi o idealizowanie przeszłości, ale o to, by znaleźć w niej coś, co może wspierać nas dzisiaj. Bo zdrowa nostalgia nie buduje murów, tylko pomosty między tym, kim byliśmy, a tym, kim się stajemy, bądź też kim możemy się stać. Możemy na końcu powiedzieć, że nostalgia to nie słabość. To most między tym, kim byłeś, a tym, kim jesteś dzisiaj i tym, kim możesz być. Jeśli umiemy z niej skorzystać, staje się nie tylko emocją, ale także narzędziem rozwoju i zrozumienia siebie, czy też bliskości. Czasem wystarczy jedno wspomnienie, by ogrzać cały dzień lub wyznaczyć sobie jakąś ścieżkę. Jeśli coś dziś w tobie zadrżało, to bardzo dobrze. To znaczy, że jesteś w kontakcie z tym, co naprawdę jest ważne. Zachęcam do podzielenia się w komentarzu, za jakim wspomnieniem tęsknisz najbardziej i dlaczego tak jest. A jeśli ten odcinek dał Ci pewną wartość, otuchę, zasubskrybuj proszę ten kanał, kliknij dzwoneczek, podaj go dalej, daj lajka lub komentarz na tym filmie. Dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, AmBitny.